Jesteś za niski, nie możesz grać w koszykówkę. Powiedział ktoś gdzieś kiedyś i choć trzeba tej osobie przyznać nieco racji, to czasem serce do gry potrafi być większe niż u niejednego olbrzyma. Niscy gracze nie bardzo pomogą w zbieraniu piłek z tablic. Z reguły są kiepscy w obronie, głównie z powodu braków fizycznych. Mogą jednak nadrabiać swoją szybkością, celnym rzutem, boiskowym cwaniactwem oraz sprytem. Ten film traktuje właśnie o nich. Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i przed wami topka najniższych koszykarzy w historii N B A. Zaczynajmy. Zanim przejdziemy do filmu, przypominam o możliwości zapisania się na obóz koszykarski Draft Camp. Jeszcze są miejsca, ale szybko się kończą. Poza tym tylko patrzcie, jakie rzeczy tam się wyrabiają. Więcej o obozie w linku w opisie pod materiałem. Dobrze, najniżsi koszykarze N B A. Najpierw wyróżnienia, czyli goście, którzy byli nieco wyżsi niż najniżsi, ale trzeba o nich wspomnieć, bo byli naprawdę świetni w koszykówkę. Dwunastu wściekłych ludzi. Oto liczba koszykarzy z wzrostem równym metr siedemdziesiąt pięć. Przed wami lista nazwisk tych gości i pozwólcie, że wspomnę o trzech najważniejszych z nich. Zacznę od niesamowitego atlety, jakim jest przekochany Nate Robinson, klubowy obieżyświat, trzykrotny zwycięzca konkursów wsadów i gość, który pomimo heroicznych występów takich jak dwadzieścia trzy punkty w samej czwartej kwarcie przeciwko Brooklyn Nets w playoffach dwa tysiące trzynastego roku, nigdy nie dostał szansy na dłuższy pobyt w jednej drużynie. Isaiah Thomas, o którym nagrałem półgodzinną biografię, zaliczył świetny okres kariery podczas dwóch lat gry dla Boston Celtics, gdzie był nawet czwarty w kolejce do nagrody M V P. Najniższy koszykarz w historii z triple-double na koncie, uczestnik meczu gwiazd, a przy okazji także pechowiec, ale też i strasznie pewny siebie zawodnik. Calvin Murphy rozegrał ponad tysiąc meczów dla drużyny San Diego, a następnie Houston Rockets. Jest najniższym koszykarzem w historii N B A, który został członkiem Galerii Sław. W całej karierze zdobył blisko osiemnaście tysięcy punktów. Wystąpił także w meczu gwiazd N B A, a prywatnie to niezły z niego hustler. Ma czternaścioro dzieci z dziewięcioma kobietami. Przynajmniej tyle oficjalnie zostało potwierdzonych. Metr siedemdziesiąt trzy. Takim wzrostem mogli pochwalić się tacy gracze jak Charlie Criss, Dino Martin oraz Willie Somerset. Jeśli te nazwiska nic wam nie mówią, to nie musicie czuć się z tego powodu źle. Mówimy o koszykarskiej prehistorii. Z całej trójki to Charlie Criss miał najdłuższą karierę. Grał zarówno dla Atlanty Hawks, San Diego Clippers, jak i Milwaukee Bucks między siedemdziesiątym siódmym a osiemdziesiątym piątym.
Aż sześciu graczy w historii ligi miało metr siedemdziesiąt, ale tylko jeden z nich stał się na tyle charakterystyczny, że pamięta się o nim nawet po latach. Ale po kolei. Keith Jennings grał dla Golden State Warriors na początku lat dziewięćdziesiątych. Herm Klotz rozegrał zaledwie jedenaście spotkań w prehistorycznej lidze N B A z czterdziestego siódmego roku, ale i tak wpisał się do ksiąg jako najniższy gracz w historii z mistrzostwem N B A na koncie. Monte Towe zagrał jeden sezon dla Denver Nuggets w siedemdziesiątym szóstym roku. Greg Grant w ciągu swej siedmioletniej kariery reprezentował barwy aż sześciu klubów. Wataru Misaka to materiał na osobną historię. Zagrał w tylko trzech meczach w roku czterdziestym siódmym, ale był pierwszym niebiałym koszykarzem w historii ligi. I na koniec przechodzimy do najbardziej wyskakanego obok Nate'a Robinsona, najniższego koszykarza w historii. Spud Webb wygrał konkurs wsadów w roku osiemdziesiątym szóstym. Jest to jedno z najbardziej pamiętnych zwycięstw w całej historii All-Star Weekend. Wchodzimy na podium i teraz tak sobie myślę, że gdyby wymierzyć odpowiednio schodki na drugim i trzecim miejscu, to głowy wszystkich trzech zawodników byłyby na tym samym poziomie. Nie, nieważne. Mel Hirsch. Trzecie miejsce należy do Mela Hirscha, gracza Boston Celtics z roku czterdziestego siódmego. Miał metr sześćdziesiąt osiem i zagrał w trzynastu oficjalnych spotkaniach ligi N B A. W całej swej jednosezonowej karierze zdobył dziewiętnaście punktów. Bardziej będzie jednak zapamiętany jako nawigator samolotu transportowego Dakota, czyli Douglasa C czterdzieści siedem Skytrain. Służył dla Korpusu Powietrznego Armii Stanów Zjednoczonych. Drugie miejsce na liście zajmuje gość, którego osobiście darzę przeogromną sympatią. Ten facet nie był nawet wydraftowany i przez kilka lat tułał się po klubach N B A, cały czas bazując na krótkoterminowych kontraktach. W dwa tysiące pierwszym w końcu dostał dłuższą szansę gry dla Los Angeles Clippers, a następnie od Golden State Warriors, aż w końcu w dwa tysiące trzecim otrzymał długoterminową umowę na blisko czternaście milionów dolarów z Denver Nuggets. Przez kilka lat mógł grać u boku Carmelo Anthony'ego. Przed wami Earl Boykins, koszykarz mierzący metr sześćdziesiąt pięć, reprezentant łącznie dziesięciu klubów N B A. W swym najlepszym sezonie zaliczał blisko piętnaście punktów i cztery i pół asysty na mecz. Boykins miał kilka momentów chwały w swej karierze. Jest najniższym graczem, któremu udało się zdobyć trzydzieści punktów w jednym meczu, ale najbardziej chyba zapamiętamy go z pojedynku z Allenem Iversonem w dwa tysiące trzecim. Bez problemu znajdziecie highlighty z tego spotkania na YouTubie.
Najniższy gracz w historii N B A nie jest niższy od Boykinsa o centymetr czy dwa. Mówimy tutaj o całych pięciu centymetrach, co w przypadku zawodowej koszykówki jest przeogromną różnicą. Muggsy Bogues. Nie udawajcie, że nie wiedzieliście. Metr sześćdziesiąt, udana kariera ligowa, dziesięć lat gry dla Charlotte Hornets oraz, oczywiście, że trzeba o tym wspomnieć, to właśnie ten od Muggsy, który szybko kozłuje z kosmicznego meczu. Historia Mugsy'ego to temat na zupełnie osobny materiał, ale z ciekawostek trzeba podać, że zablokował trzydzieści dziewięć prób w całej swej karierze. Udało mu się to wykonać nawet na mierzącym dwa trzynaście Patricku Ewingu, jednym z najlepszych centrów lat dziewięćdziesiątych. Muggsy Bogues mógł się pochwalić świetnym wyskokiem, bo aż na wysokość stu dziesięciu centymetrów, ale miał on zbyt małą dłoń, by udało mu się wsadzić do kosza klasycznego jastrzębia. Miał problem, żeby złapać piłkę w rękę. W grudniu dziewięćdziesiątego roku podczas jednego z przedmeczowych treningów ponoć udało mu się wsadzić, co potwierdzają koledzy z drużyny. Ale niestety nie mamy na to żadnego dowodowego materiału filmowego. Co ciekawsze, a zarazem najbardziej abstrakcyjne, Muggsy grał w debiutanckim sezonie z Manute Bolem, najwyższym koszykarzem w historii ligi. To ewenement. Bol mierzył dwa metry i trzydzieści jeden centymetrów. Różnica wzrostu między jednym a drugim wynosiła siedemdziesiąt jeden centymetrów. Wzrost jest ważny w koszykówce, ale nie jest najważniejszy. Nawet tacy niscy goście byli w stanie osiągnąć sukces w N B A, najlepszej lidze koszykarskiej na świecie. Także wiecie, skończyły się wymówki. Z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce. Jeśli się Wam spodobało, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję i tak dalej i tak dalej. Ja już kończę, do następnego razu. Cześć! Materiał powstał dzięki wsparciu patronów. Jeśli chcesz pomóc w rozwoju tego kanału, dołącz do nich klikając na logo Patronite na ekranie. Pozdrawiam z tego miejsca wszystkich patronów specjalnych: Radosława, Cezarego, Mateusza, Adama, Krystiana i Bartosza.